Cześć, tutaj Rico, a ze mną jest...
Max Wodzu.
A więc będzie znowu gadanie i polecę.
No właśnie, kurde, tamten live nie wypalił, bo bez dźwięku normalnie.
I usuwam.
Oj, szkoda live'a, ale dobra. Zaczynamy od nowa, ale troszeczkę zmienimy temat, bo... Ale po co zmieniać temat, jak i tak nie słyszeliście, co mówiłem.
No dokładnie. Też jest tego orientacja. Znaczy,
Dobra, zostaw, potem go usuniesz.
myślałem, że jest... A, działanie. Usuń.
Usuń.
Tak.
Tak, usuń.
Edytuj.
Dobra. Film usunięty i jedziemy naszą serię.
Ja nawet nie wiedziałem, że... A, bo to są wyświetlenia, to są łapki. Chyba ja myślałem, że to łapy dostałem za... A ja... Dobra. W co można pograć? Margonem. O.
Nie, nie, nie grajmy w Margonem.
Dlaczego? Margonem fajna gra.
No ale weźmy, zróbmy live o czymś innym.
Ale o czym ty chcesz robić, jak tu nikt o. Na brutal. Za wygranie walki z innym graczem dostałem za doświadczenie oraz mam szansę...
To tworzymy własne konto?
Nie. <laughs> To już się obraża. Dobra,
Tak, na pewno.
no już się obrażasz. Dobra. A więc i Rico będzie grał, a Max Wodzu będzie patrzał i dyskutował ze mną.
No tak zawsze jest. Ty to zawsze grasz.
No, ja jestem. Co ja jestem? Wiesz co ja mam w domu? Wiesz co ja mam w domu? A wiesz co ja mam w domu? Musimy zakończyć na chwilę, bo teraz będzie przerwa na obiad i znowu będzie usunięty obiad. A więc...